Cześć wszystkim, ja jestem Madzia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę dla Was nagrywać haul zakupowy z chińskiego sklepu. On się chyba nazywał Panda Market czy coś takiego. I mam tutaj taką siatę wielką z tymi rzeczami i mam nadzieję, że będą fajne i że Wam się spodobają, bo wydam jakieś dwieście złotych ponad na to. I mówiłam Wam właśnie na jakimś tam em, vlogu, że będę nagrywać haul z tych rzeczy, więc dlatego nagrywam dla Was ten haul. I mam nadzieję, że Wam się spodobają te rzeczy, bo mi się podobają i zobaczymy jak z jakością później, ale już kiedyś miałam jakieś rzeczy z tego sklepu i mi się podobały, więc jak jesteście zainteresowani, co tutaj kupiłam i co tutaj mam, to ze mną zostańcie i zaczynamy oglądanie. No to wyciągamy pierwszą rzecz, jaka tutaj jest i mamy taki fajny kosz na śmieci do ubikacji. Chciałam wziąć niebieski, bo tylko taki był, był podobno jeszcze jest taki różowy, bo ja już wcześniej miałam ten sam yy, kosz, tylko już mi się tutaj rozwaliło coś i ja go kupiłam wtedy w Niemczech za euro, a tutaj był za osiem pięćdziesiąt, więc dwa razy drożej, no ale wiadomo, sprowadzanie, ale mi się wydaje, że jest fajny, taki niebieski, idealnie będzie pasować do mojej ubikacji. <laughs> Ale jest bardzo fajny, naprawdę taki malutki, ładnie wygląda, jest taki inny, nie taki, wiecie, jak każdy srebrny, biały czy coś, tylko taki niebieski, śmieszny. Nawet można kupić go dla dziecka do pokoju, wiecie, taki niebieski ko-, y, kolor, to fajnie będzie wyglądać w pokoju dla chłopczyka czy coś, więc mi się wydaje, że fajny zakup i tani. Kolejną rzeczą są to buty. Już na jakimś haulu chyba albo vlogu mówiłam Wam, że kupiłam buty y, z tej firmy, czy co to jest. Y, I to są takie buty, y, już Wam pokazuję, takie. Tylko tym razem wzięłam sobie ten y, taki inny kolor. I słuchajcie, w tym chińskim były te same buty, właśnie te, i były za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, tutaj jest cena. I po prostu aż nie mogłam w to uwierzyć, jak przepłaciłam w tamtym sklepie, kupując te buty, ale przynajmniej teraz zaoszczędziłam i kupiłam te za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, naprawdę bardzo wygodne, ja mam rozmiar trzydzieści osiem i naprawdę są bardzo fajne. Tym razem właśnie chciałam kolor taki, taki bardziej, jakby to nazwać, to jest taki rose gold czy coś takiego, ale naprawdę bardzo fajny, więc będę miała, jak będę nosić na przykład srebro, to będę miała tamte buty, a jak złoto, to bardziej chyba to będzie pasować, chociaż nie wiem, zobaczymy jak to będzie wyglądać, więc fajne buciki i za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, więc myślę, że spoko cena. Kolejnym moim zakupem w tym sklepie są to następne buty za sześćdziesiąt cztery złote. Tutaj Wam, zobaczcie sami, tutaj Wam pokażę. I to jest z takiej firmy, nie wiem co to jest, ale w tym sklepie kupiłam. I to są takie buty, chciałam je na komunię, ale w sumie nie wiem, czy pójdę w nich na komunię. Są to takie buty, szpileczki, w sumie na słupku, nie szpileczki, ale fajne takie buty na wysokim obcasie. I są bardzo wygodne, ja mam rozmiar trzydzieści osiem i to był jedyny rozmiar trzydzieści osiem i była jeszcze czterdzieści i to były dwa osta-, dwie ostatnie pary. Z tyłu ma taki zameczek. Później jak, jak będę miała czas czy coś, to nagram Wam przebitki, ale myślę, że tutaj już też widać, jak one wyglądają, ale są naprawdę wygodne i no drugi tak to wygląda. Są bardzo fajne i wygodne, więc polecam Wam, jak macie ten sklep. Naprawdę jest tam bardzo dużo wyborów w tym sklepie, jest bardzo ogromny ten sklep, wszystko tam jest.
jakieś sukienki, wszystko do domu. Taki właśnie typowy, takie Pepco, tylko bardzo, bardzo rozbudowane, jest tego bardzo dużo i naprawdę bardzo polecam, więc te buty są sztosem. I idziemy do następnej rzeczy. Następnymi rzeczami są to takie plastikowe pojemniki na podróż i jeden taki był za trzy złote, a jeszcze mam jeden, tylko już użyłam tam, bo już gdzieś jechałam, więc no już go nie będę tutaj Wam pokazywać, ale to są dwa takie. I tutaj mamy takie na jednym, pokażę Wam, y, takie zabezpieczenia, wiecie, żeby one w podróży nie, nic tam się nie stało, y, to żeby tak zabezpieczyć i są spoko, za trzy złote i tam były różne takie, wiecie, mililitry, na przykład, nie wiem, mniejsze, jeszcze mniejsze, a ja wybrałam te, bo są takie, wiecie, można dość dużo tam zmieścić, a nie wiadomo na ile dni się jedzie, więc lepiej takie, a to złotówkę się dopłaca tylko, czy tam pięćdziesiąt groszy, to akurat za trzy złote były, ale były też za dwa chyba. I mi się wydaje, że spoko, zawsze się sprzedadzą takie, yy, takie fajne, jak to nazwać, pojemniki na, na jakieś odżywki czy płyny do mycia, więc mi się wydaje, że git. Mam tam takie wielkie zakupy, że chyba mi się wydaje, że przekroczyłam dwieście złotych, dlatego że przypomina mi się, że pani przy kasie powiedziała mi, że jak, ben, że jak coś dokupię za siedem złotych, to będę miała dwa punkty, bo powiedziała, żebym sobie założyła już kartę stałego klienta, bo jestem tam <laughs> często teraz yy, i właśnie sobie założyłam, mam już dwa punkty, yy, bo za sto złotych jest jeden punkt, a później jak się nazbiera dziesięć punktów, to ma się pięćdziesiąt złotych do wykorzystania w tym sklepie, więc mi się wydaje, że okej. No i właśnie przy tym końcówce, jak już miałam sobie dobrać te siedem złotych, to kupiłam sobie takie trzy pilniczki. Jeden był chyba za dwa pięćdziesiąt, ale wiecie, ja robię paznokcie, więc idealnie mi się sprzedadzą. Przydadzą, bo się nie mówi sprzedadzą, tylko przydadzą. Nie wiem, nie umiem sobie tego zatrybić i tak <laughs> mówić, ale jak będę poprawiać błąd, to przepraszam. I tutaj jest sto na sto osiemdziesiąt, więc takie fajne, idealne do moich paznokci, żeby, wiecie, szorować te żele czy coś tam. I kupiłam sobie taki fajny, ciekawy kolor ym, tego lakieru i nie wiem, co to jest za marka chińska jakaś, mam nadzieję, że będzie działać. I on był za dziewięć dziewięćdziesiąt i to jest taki kolor, ym, nie wiem, fioletowo-różowy, <laughs> taki... Ym, co to za kolor? Taki wiśniowy? Coś takiego. Ja mam taką sukienkę w takim kolorze, a burgundowy, coś takiego. I mam nadzieję, że będzie fajnie na paznokciach wyglądać i zobaczymy, bo jak nie, yy, znaczy jak będzie fajnie wyglądać, to będę kupować z tej firmy, bo jest dużo taniej, a wiecie, semilaki to za trzy dyszki się kupuje, to czemu przepłacać, jak ten będzie git, zobaczymy. Będę próbować tą markę, więc zobaczymy następnym razem. Następna rzecz, to zaraz Wam pokażę, co to jest. Kolejnym zakupem jest to sukienka, taka czarna, właśnie z takim zamysłem poszłam do tego sklepu, żeby kupić sukienkę na jakąś okazję, bo teraz mi się komunie zbliżają i tak dalej, ale nie spodziewałam się, że kupię czarną, ale ta mi się bardzo spodobała. Poszłam, słuchajcie, do przymierzalni i chyba trzydzieści sukienek przymierzałam, bo tyle ich było, tyle e, ładnych, ale wybrałam tylko dwie, zaraz Wam pokażę drugą. I tutaj jest taka fajna koronka, tutaj jest na piersi takie, e, wiecie, z tyłu też są, tutaj od razu są włożone jakieś takie, wiecie, gąbki i tutaj też jest ta siateczka i ona jest taka rozkroszowana, tak to się mówi? Chyba rozkroszowana, nie wiem. I z tyłu są odkryte plecy, dość dużo i tu tylko jest taki guziczek, żeby tutaj trzymało nam wszystko ładnie na, na tych, na piersiach czy na ramionach. I z tyłu taki tutaj zameczek i fajnie to wygląda. Może Wam się pokażę w tej sukience, zobaczymy. I ona była, słuchajcie, za sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, więc mi się, mi się wydaje, że bardzo fajna jest ta sukienka z, ze spoko ceną, bo jakbym chciała iść do jakiejkolwiek innej tam, e, do innego sklepu, żeby sukienkę kupić, to na pewno ponad stówę albo dwie czasami nawet e, za takie sukienki się wydaje, a tutaj naprawdę fajna okazja i fajna sukienka, więc dla mnie jest idealna. Drugą sukienką jest to sukienka czerwona i też ma tutaj takie siateczki, tym razem nie koronkę, ale siateczki, jest z długim rękawkiem, fajnie wygląda i tutaj Wam pokażę, jak dół wygląda. Ona naprawdę jest bardzo dopasowana, tak się tylko wydaje tutaj w tej kamerze, może Wam y, naprawdę pokażę, jak ona wygląda i nie jest taka długa, jak tutaj się wydaje. Y, bardzo ładnie podkreśla ciało, tutaj z tyłu już nie ma takich, y, takich gołych pleców, tylko właśnie leciutko. I też ma guziczek, żeby tutaj wszystko ładnie leżało. I ona była za pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, więc jeszcze tańsza była. I mi się wydaje, że jest bardzo ładna. Zobaczcie sami. Może Wam się faktycznie w, tym, w tych sukienkach pokażę zaraz, ale naprawdę jest bardzo wygodna, bardzo fajna i cena też jest spoko. Ok, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki haul zakupowy, taki odcinek. No i mam nadzieję, że też pójdziecie do tego sklepu, jak macie go oczywiście u siebie w mieście. No i miłych zakupów Wam życzę, jak Wam się uda do niego trafić, bo naprawdę spędzicie tam dość dużo czasu, tak jak ja <laughs> chyba, jak Wam się spodoba oczywiście. No i oczywiście do następnego odcinka, albo vloga, albo czegoś innego. Możecie też łapkę w górę zostawić, subskrypcję i fajny komentarz, czy Wam się podobał taki haul. No i do następnego odcinka albo vloga. Już mówiłam, pa!